Literatur fantastyczny.
Witajcie na kanale Literatur Fantastyczny. Z tej strony Michu i zapraszam na kolejną odsłonę cyklu Niezależna Fantastyka. Dziś Gen 56, czyli jedna z ostatnich powieści Adrianny Biełowiec. Na wstępie musimy sobie wyjaśnić jedną rzecz. Nie jestem jakimś wielkim znawcą literatury science-fiction i choć przeczytałem wiele z anglosaskiej klasyki, nie będę udawał, że jestem jakimś autorytetem w tej dziedzinie. Z tego powodu nie oceniam w swoich recenzjach motywów naukowych występujących w powieściach SF. No chyba że są albo bardzo dobre, albo tak złe, że widzi to nawet taki ignorant jak ja. Bardziej staram się skupić na walorach literackich książki, dlatego co do zasady nie będę się wypowiadał na temat tego, czy zaprezentowane przez Adriannę Biełowiec futurystyczne pomysły są dobre, złe czy średnie. Mam jednak sporo do powiedzenia na temat stylu autorki, warstwy językowej książki oraz konstrukcji głównego bohatera. I nie będę niestety autorki chwalił. Najpierw jednak jedno użalanko. Strasznie drażni mnie maniera polegająca na promowaniu książki przy pomocy motywów, które mają się w niej pojawiać. Rozumiem sens tego zabiegu z punktu widzenia marketingowego, ale nie mogę oprzeć się wrażeniu, że bardzo dużo współcześnie wydawanych książek to w zasadzie worki z motywami, których liczba ma się zgadzać, a które same w sobie nie tworzą spójnej i angażującej historii. W przypadku Genu 56 motywy na stronie tytułowej to biopunk, post-apo, military, survival horror i elementy komedii. Akcja powieści rozgrywa się w niedalekiej przyszłości w trakcie IV wojny światowej. Technologia jest już na tyle zaawansowana, że umożliwia kolonizację ciał niebieskich poza Ziemią. W pewnym momencie pojawia się przeskok czasowy, nie będę spoilerował jaki, i wiemy, że ludzkość skolonizowała co najmniej Księżyc i Marsa, a planuje także planetę krążącą wokół gwiazdy Proxima Centauri. Autorka przybliża nam polityczne i społeczne tło tego, co się dzieje, ale na dłuższą metę nie ma to dla historii żadnego większego znaczenia. Generalnie jest to klasyczny setting science-fiction z niewielkim twistem na końcu. Fabuła przed przeskokiem czasowym skupia się na kilku polskich żołnierzach, którzy są w trakcie ćwiczeń i mają niedługo wziąć udział w wojnie. Jednym z nich jest główny bohater, Axel Sikora, który w wyniku bardzo mało prawdopodobnego nieporozumienia otrzymuje ultimatum. Albo pójdzie do więzienia, albo zdecyduje się na wykonanie pewnego zadania dla potężnej międzynarodowej korporacji. Po przeskoku czasowym Sikora budzi się w nieznanym miejscu i musi ustalić, gdzie jest, kiedy jest oraz co ma w zasadzie robić. Fabuła nie jest ani jakaś wyjątkowo zła, ani zapadająca bardzo w pamięć. To dość klasyczna historia z elementami post-apo. Autorka stara się przez większość książki budować kluczową dla fabuły zagadkę, ale mi udało się rozszyfrować dokładnie na 49 stronie, czyli mniej więcej w 1/3 książki. Fakt, że główny bohater jej nie ogarnął aż do ostatnich stron, sprawia, że mocno powątpiewam w jego inteligencję. Dodatkowo zauważyłem pewien fuck up. Nie wiem, czy jest tak w dystrybuowanym e-booku, bo swoją wersję dostałem od autorki, ale pomiędzy 52 i 53 stroną ewidentnie brakuje mi fragmentu książki i musiałem sobie dopowiedzieć treść pewnego spotkania. Co do bohaterów, to jak wspomniałem, protagonista Axel Sikora według mnie niespecjalnie grzeszy rozumem. Nie byłoby w tym nic złego, w końcu jest niskim rangą żołnierzem przeznaczonym na mięso armatnie. Jednocześnie jednak, gdy jest to wygodne dla fabuły, Sikora okazuje się znawcą pewnych wąskich dziedzin wiedzy i używa specjalistycznego słownictwa. Tak naprawdę nie ma tutaj innych bohaterów. Żołnierskiej ekipy, którą tak szczegółowo poznajemy na początku książki, później już nie spotykamy. A po przeskoku czasowym w życiu Sikory pojawiają się jedynie postacie epizodyczne. Niestety, Adrianna Biełowiec to kolejna autorka, która idzie momentami na łatwiznę i praktykuje infodumping, wprowadzający do powieści informacje, które powinny pojawiać się w niej w sposób naturalny. Przykład akapitu narratora. Darowano sobie upomnienie Lenarta, że od kilku lat raka dało się wyleczyć nieinwazyjnie, zwykłą nanitową tabletką z możliwością personalizacji, co polegało na dopasowaniu preparatu do pacjenta. Uwolnione mikroskopijnej wielkości boty uderzały dokładnie w wyznaczony cel, siejąc spustoszenie na wrogu, jednocześnie nie szkodząc organizmowi. Lek dostępny był praktycznie dla każdego, bo kosztował 250 euro. Marzenie Izaaka Asimowa o wykorzystywaniu minimalizacji do pomagania ludziom w końcu zdołało się ziścić, wprawdzie po roku 2075, ale lepiej późno niż wcale. Koniec cytatu. Powyższy fragment pokazuje także inny problem narracji Genu 56. Nagromadzone, przynajmniej jak na standardy książek, które czytałem, odwołania do popkultury. Chodzi mi tutaj nie o odwołania jak Stopodiable Ćwieka, które były świetne, ponieważ wzbogacały narrację pierwszoosobową, ale o odwołania zastępujące narrację. Kilka przykładów. Jakieś cholerne mutanty, jakby urwały się z planu wyspy doktora Moreau, znacząc za sobą trasę kroplami krwi, niczym Angel i Gretel, kawałkami chleba, ruszył do najbliższego pomieszczenia ze szpaleru w korytarzu głównym. Niemniej twórca z pewnością grał w Halo czy innego Dooma lub był fanem Ironmana. Pociąg wyglądał jak wzięty prosto z planu filmowego horroru albo jeżdżąca forteca rodem ze staroświeckiego Mad Maxa. Adrianna Biełowiec regularnie także stosuje znienawidzoną przeze mnie technikę polegającą na wyręczaniu czytelnika w wyciąganiu wniosków. Przykład. Jeśli nie sam uśmiech, to już na pewno przysłowiowy błysk w oczach kaprala anonsował zbliżające się kłopoty. W narracji znalazłem trochę głupotek w stylu, że bohater złapał stwora oburącz za szyję, jednocześnie bijąc go trzymaną kością po głowie, czy że obcy rozstawili wokół niebezpiecznego dla nich laboratorium kordon, zamiast po prostu zniszczyć samo laboratorium, ale to raczej nie jest już zarzut do autorki, tylko do fatalnie przeprowadzonej redakcji. Korekta także się nie popisała, ponieważ znalazłem w książce błędy interpunkcyjne, brakujące litery, czy takie wtopy jak określanie jednego bohatera raz formą żeńską, a chwilę potem formą męską. Mój faworyt to jednak użycie słowa zdekapitalizowany dla opisania tego, że komuś obcięto głowę. W przypadku języka książki pierwszy zauważalny problem to nagromadzenie młodzieżowych lub potocznych elementów w narracji, zarówno na poziomie poszczególnych słów, jak i całych konstrukcji zdaniowych. Przykłady. Wparował niczym matka, która podejrzewała, że jej małoletni syn ogląda za drzwiami pornosy. Nie chciał dopiekać chłopakowi, wolał nie wywoływać jałowej pyskówki, ale samo jakoś tak wyszło. Żadna znajdująca się nieopodal dziewczyna nie przejęła się żarcikiem kaprala, który miał w zwyczaju bezmyślnie i z automatu sypać wojskowymi sucharami, ale bez seksistowskich podtekstów. Oznajmiła, majtając długopisem między palcem wskazującym i środkowym, gdy chłopak zajął miejsce. Prześlizgując się bezmyślnie po wersach tekstu na entej stronie, popijający piwo chłopak dokonywał szczegółowej analizy. Niemniej wyobrażał sobie, iż będzie dochodzić do siebie godzinami, stopniowo wybudzać się z trybu zombie, wymiotując i mając kaca giganta. Choć żołnierze na froncie korzystali z bajerancko wyglądających egzoszkieletów, mogących przynosić nawet dwutonowe ładunki. Zdecydowanie najbardziej jednak w tym zakresie irytowało mnie używanie przez narratora takich słów jak złol czy randomowy. Elementy potoczne autorka miesza także z fragmentami stylizowanymi, zawierającymi w sobie takie słowa i zwroty jak niczym cichy zabójca czy bowiem stracił oraz z niezrozumiałym dla mnie specjalistycznym słownictwem. Cytat. Straszydła miały też szczątkowe skrzydła i żarzące się zielenią oczy, jakby w ich pustych głowach tlił się płomień od boranu trietylu. Tworzy to stylistyczny chaos, do którego jeszcze wrócę w podsumowaniu. Żeby tego jeszcze było mało, w narracji pojawiają się także frazesy w stylu szczęście w nieszczęściu czy los wyrzucił go od razu na głęboką wodę. Dialogi nie są dobrą stroną powieści. Oprócz tego, że dzielą wszystkie bolączki języka książki jako całości, często są po prostu pretensjonalne. Tak wygląda na przykład wypowiedź otwierająca całą książkę. Czy możecie z łaski swojej zgasić te zasrane fajki? Jeśli chcecie w przyszłości zdychać na raka, droga wolna, ale od mojego zdrowia wara. Przez was znów capi na pół korytarza. Wiecie doskonale, że drzwi mają wielkie prześwity. Koniec cytatu. Dodatkowo, przynajmniej na początku, autorka zapisuje dialogi w niespotykany sposób. Po jednym zdaniu postaci następuje kilka zdań przepełnionych informacjami o świecie, a dopiero potem pojawia się kolejna wypowiedź. Całkowicie zabija to dynamikę w dialogach. Problemem jest także nienaturalny szyk zdań, a dokładnie umieszczanie w środku zdania wstawek, które rozbijają ten szyk i sprawiają, że często przy końcu zdania zapominamy, co było na jego początku. Łagodny przykład tego to trójka dzierżących w dłoniach papierosy szeregowców zerknęła na przybysza z mieszaniną obojętności i zażenowania. A poważniejsze przykłady to infernalne, pokryte śluzem tak jak Axel stwory dostały się do pomieszczenia oraz czego nie zdołał zabić w morderczym, radosnym szale wendety, jaki go ogarnął, używając także mocarnych pięści, to pouciekało. Znajduje się tutaj także zdecydowanie za wiele długich zdań, takich jak to.
Ostatecznie ochlapał się dłońmi i spojrzał w popękanym lustrze na swoje pospolite, ociekające wodą odbicie. Ciemnoblond włosy przystrzyżone po bokach głowy, niebieskie oczy, wąska, nijaka twarz z bliznami nabytymi niestety tylko od kolczastych krzaków podczas pierwszej i jedynej misji oraz średniej budowy sylwetka, bardziej pasująca do informatyka niż żołnierza. Koniec cytatu. Generalnie mam wrażenie, że w książce pojawia się wiele takich zwrotów, które czasami są błędami, a czasami po prostu stanowią jakieś niezręczności językowe. Kilka zapisanych przeze mnie przykładów. Tak naprawdę człowiek był szalony od zawsze, przynajmniej zmienny i nieprawdomówny. To zdanie jeszcze da się uratować, jeśli założymy, że po zawsze miała być litera A, ale z następującymi jest już gorzej. Za to każdy skierował pod adresem Dawida mentalnie gniew lub spojrzenie zdolne topić lód. Lubił też ryzyko i adrenalinę na poziomie grubo powyżej skali słupka. Axel czytał pokrótce o samych procesach, ale już nie zdążył pooglądać na tysiącach zdjęć i filmików, jak to wszystko wygląda realnie, jak i zmęczyło go trochę przyswajanie takiej ilości informacji. A tutaj przykład z dialogu. Nie sądzę, by ktoś wpływowy z twojej rodziny próbował wykaraskać cię z kłopotów, choć według mnie mógłby pogrążyć cię jeszcze bardziej i maczał w tym palce, bo nikogo takiego nie masz. Generalnie z informacji zamieszczonych w książce wynika, że miała ona dwie korekty, a książka wygląda tak, jakby nie przechodziła ani jednej, a redakcja polegała na poklepaniu autorki po plecach. Gen 56 czyta się jak sprawdzian z historii napisany przez licealistę, który postanowił podkręcić użyty przez siebie język i w niektórych momentach stylizować go na amerykański serial młodzieżowy, w innych na wykład akademicki, a czasami próbować odtwarzać narrację charakterystyczną dla gier komputerowych. Zdania pokroju Axel spoglądał podejrzliwie na mijane różnorodne organizmy, w większości ruszające się nie z powodu podmuchu wiatru, którego nie było, czy ty poważnie jesteś tym, który ma czysty genom, wypalił, widząc na obliczu Axela znamiona niezrozumienia. Pomysły fabularne rodem z gier RPG, płytki bohater, zmieniający się i niespójny styl, masa problemów językowych oraz nieangażująca fabuła sprawiają, że daję książce 2 na 10. Książkę dostałem do recenzji od autorki.
Literatur fantastyczny.